Hej, hej, siemanko, miało mnie nie być na chwilę, a zniknąłem na parę miesięcy. Czas na wyjaśnienia. Od ostatniego posta informacyjnego minęło dobre kilka miesięcy i mimo tego wiele się u mnie nie zmieniło. Ale zacznijmy od początku. Głównym powodem wstrzymania publikacji były problemy z internetem, to już pewnie wiecie, będąc na live'ach. Nie zliczę, ile razy musieliśmy czekać, aż zasięg się ustabilizuje, a wieczorami pojawiały się bardzo często dosłownie internetowe blackouty. Jak się domyślacie, to bardzo negatywnie wpływa i na odbiór transmisji, i na mnie osobiście również. Choć starałem się nie dać po sobie poznać, że mnie to irytuje i stresuje jednocześnie. Uhuhu! Ale cóż, jednak to we mnie się działo. Wyobraźcie sobie, kiedy zapowiadacie dość spore wydarzenie związane z premierą dodatku lub jakiejś gry. Wszyscy czekają na start, aż tu nagle wywala internet. Stres, nerwy i moje zderzenie ze ścianą, pewną rzeczywistością, w której się znajduję. No, jest to naprawdę irytujące. Nie chcę się tutaj rozgadywać, bo ileż można gadać o słabym internecie, ale chciałbym tylko wam przekazać, że chcąc rozwijać nasz kanał i siebie samego, muszę mieć zapewnione pewne zasoby i między innymi jest to stabilne, stałe łącze internetowe. To podstawa, aby z czystym sumieniem nagrywać to, co lubicie oglądać i uczestniczyć razem z wami we wspólnych grach. Oczywiście jednocześnie dbając o jakość nagrań, podbijając sobie poprzeczkę coraz wyżej. W takiej sytuacji wolałem nic nie nagrywać, lepiej odpocząć, oczyścić głowę, e, poszukać rozwiązań w tej sytuacji. I cóż, tak minął ten czas do dzisiaj. A wisienką na torcie jest również walka o zasięgi, dosłownie walka. To jeszcze mi się udało doświadczyć po, w sumie podczas dwu, ponad dwuletniej działalności na platformie YouTube'owej. Kiedy chce się osiągnąć sukces, w moim przypadku liczył się czas. Czas, którego nie miałem, a raczej miałem jego ograniczoną ilość. No i cóż, w kategorii gier osobiście odczułem wrażenie, że kto pierwszy, ten lepszy. E, nagrywanie właśnie gier to też swojego rodzaju wyścig po wyświetlenia, w którym nie zawsze chciałem uczestniczyć. No i na tym cierpiały zasięgi i wyświetlenia, co też można było zauważyć po każdej nowej serii oprócz Minecraft Dungeons. No było coś zawsze nie tak, albo zbyt wolno pojawiały się odcinki, albo po prostu nie było to w formie ciekawostek, coś, co się często klika, co się pozycjonuje po prostu dość wysoko. Nawet jeżeli chodzi o Lego, też miałem zrobić serię na sto procent, no i cóż, wyszło jak zwykle, więc też miałem to zawsze z tyłu głowy, że nawaliłem z jedną czy z drugą serią, no i naprawdę moje morale spadały, spadały, a człowiek cały czas chciałby jednak się rozwinąć.
No i też ten czas jest powodem, dla którego po prostu postanowiłem ochłonąć, wstrzymać się na razie, przemyśleć, co chcę tak naprawdę robić, żeby na przyszłość nie było tego typu przerw. Nie da się ukryć, że wszystko to, co powiedziałem przed chwileczką, ma wpływ na nasze samopoczucie. Powiedzmy, że to wszystko też y, siedzi w głowie. No ale cóż, tak jest. Jeżeli się nie dostosujesz, to wypadasz z gry. Brutalne, ale takie jest życie. Kolejną rzeczą, do której chciałbym się odnieść, to jest praca. Tak, Simba, wszystko oczywiście słucha, nie może go tutaj zabraknąć. No tak, chcesz tutaj do mnie. No dobra. Zauważył, że zaczęły się nagrywki i od razu jest tutaj przy mnie, gdzie tak naprawdę nie wchodziliśmy do tego pokoju o już bardzo, bardzo dawno. E, przypomniał sobie wszystko, jak to zawsze nagrywaliśmy. Chcesz miśka, tak? No dobra, nie, nie przejmuj się, dawno nas tutaj nie było, więc cóż, kontynuujmy. E, temat numer dwa, czyli moja praca. Też na poście informacyjnym dałem wam info, że szykuje się u mnie zmiana pracy, ewentualnie też możliwa zmiana lokalizacji, w której będę streamować, nagrywać, ewentualnie mieszkać też, ale to jeszcze też za dużo powiedziane. Wracając do tematu, chcę uniknąć swego rodzaju wypalenia zawodowego. Niektórzy pewnie wiedzą, o co chodzi. Jak robicie ciągle to samo, to tak naprawdę już powoli się odechciewa. I osobiście cieszę się z kolejnego wyzwania, które stawia mi życie. Fajnie jest też móc się tym wszystkim z wami podzielić. I podsumowując to wszystko, co mam teraz w głowie, to to były właśnie główne przyczyny, powody, dla których nie jestem aktywny, dla których wstrzymałem się z tym wszystkim, z działalnością, z wrzucaniem, ze streamowaniem. Można by jeszcze tam powiedzieć o, o kilku rzeczach, y, algorytmach YouTube'a, gdzie tak naprawdę jest takie zjawisko jak bycie więźniem algorytmu. Jest też to odczułem, gdzie nagrywając coś nie pod algorytm, moje zasięgi po prostu nurkowały prosto w dół i to możli- mogliśmy zauważyć zaraz po wrzuceniu odcinka z wakacji, z wycieczki do Turcji. Hej, hej, siemanko, witajcie w Turcji. To nie był content gamingowy, więc kanał zanurkował sobie prosto w dół. No i teraz najważniejsze pytanie, które wszyscy pewnie sobie zadajecie. W sumie Topolo nagrał w końcu odcinek, pewnie powie, kiedy wraca.
E, no i cóż, sam jeszcze do końca nie wiem, mogę mniej więcej oscylować, e, mogę zgadywać, że na pewno to będzie przyszły rok, ale dokładnie kiedy, to nie jestem w stanie powiedzieć, bo nie chcę nic obiecywać, będzie potem e, na mnie, jeżeli powiem, jeżeli, jeżeli obiecuję, a potem nie dotrzymuję słowa, nie, wolę, wolę się wstrzymać na razie. Coś więcej będę mógł powiedzieć na przełomie marca, kwietnia, stawiam na te miesiące, jeżeli chodzi o powrót. Myślę nad zmianą kontentu, może w jakiejś innej formie. Chciałbym głównie wrócić do, do streamowania, prawda? Tutaj też Simba widzę, że też by chciał wrócić do streamowania, ale też żeby ten odcinek nie był takim y, słowotokiem. Nie wiem, czy w ogóle takie słowo jest w języku polskim, ale powiedzmy słowotok. Hashtag słowotok. I mam dla was też pewną y, ciekawostkę. W sumie sam YouTube do mnie przesłał informację z podsumowaniem całorocznym za rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Cały kanał Topolo, mam tutaj wszystkie wyświetlenia, statystyki i chciałbym się z wami nimi podzielić. Też dziękuję bardzo za siedem tysięcy subskrypcji, naprawdę szacuneczek, bo ten próg został wbity również podczas mojej nieobecności, także sorki, jeżeli nie było odcinka specjalnego, ale mamy taki odcinek przedświąteczny i właśnie zerknijcie na to. Mamy tutaj właśnie pokazane podsumowanie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, łączna liczba wyświetleń dziewięćset trzydzieści tysięcy. O, co to za liczba! Naprawdę jestem zadowolony z tego podsumowania. Nowi subskrybenci dwa tysiące sześćset cztery i styczeń był miesiącem z największą liczbą wyświetleń u mnie na kanale. Najchętniej oglądane filmy w tym roku, ranking wszystkich bossów, wiadomo, jak odblokować sekretny poziom, to też akurat odcinek typowo pod ciekawostki, pod różne e, sposoby, sekrety, to się zawsze klikało i, i będzie klikać. No i jak zdobyć wszystkie oczy kresu i odblokować end portal. No tak myślałem, że to będzie top trzy, jeżeli chodzi o odcinki na kanale. Mamy też informacje o shortsach. dziewiętnaście shortsów aż przesłałem. Kurczaki, kiedy to się wrzuciło, że tak powiem. Ale fajnie, nie wiedziałem, że było ich aż dziewiętnaście, bo zawsze się ociągałem z tego typu kontentem, ale jak widzicie, on też popłaca, także jeżeli ktoś się interesuje YouTube'em i nie wie, jak zacząć, to właśnie fajnie jest zrobić to tak hybrydowo. Raz odcinek, raz shorts, no i te shortsy zdobyły mi sto dwadzieścia tysięcy wyświetleń. Na plus, na plus, fajnie. Najchętniej oglądany shorts to nawzajem koleżko, resztę sobie na pewno zobaczycie. Chciałem tylko się skupić na takich najciekawszych rzeczach. I informacja, jesteś teraz na szczycie? Że co? Jak to? Chyba jakaś pomyłka. Ja na szczycie? No transmisja na żywo to też jest głęboki temat, jeżeli chodzi o YouTube'a, bo liczy się mm, watch time, a na transmisjach ten watch time to jest naprawdę bardzo niewielki procent i niestety transmisje na żywo są bardzo słabo pozycjonowane, no bo live trwa bardzo długo. Jeżeli porównamy go ze zwykłym, standardowym odcinkiem, no to naprawdę te statystyki słabną i też tutaj to próbuję rozkminić, jak to zrobić, żeby właśnie nie być pokrzywdzonym przez regularne streamowanie w porównaniu do wrzucania odcinków, które tutaj mamy właśnie taką dysproporcję watch time odcinka i watch time live'a, no i to wszystko się gryzie ze sobą. No i nie wiem właśnie, czy tutaj nie spróbujemy sobie z Twitchem coś podziałać, jeżeli chodzi o live'y, a odcinki będą normalnie na YouTubie. Okej, kolejna rzecz. Łączna liczba polubień od was, moi drodzy widzowie, trzydzieści siedem tysięcy. Dzięki za wasze wsparcie. Gdyby nie wy, ten rok nie byłby tak udany. No i oczywiście, że tak, podpisuję się pod tym. Jest tu moja mordeczka. Fajnie to zrobili, kurczaki, ej, podoba mi się to. Takie podsumowanko, macie to też na karcie społeczności. Już w momencie publikacji tego filmu powinno się to pojawić w jakimś, nie wiem, screenshocie albo w kilku. Nie wiem, jak to jeszcze sobie to pokopiuję wszystko, ale myślę, że będzie to fajnie wam pokazać. I na koniec chciałbym wam życzyć wszystkiego, co najlepsze z okazji świąt oraz nadchodzącego nowego roku. Przede wszystkim trzymajcie się zdrowo, ale i też bawcie się dobrze, bo jak to mówią, dzień święty trzeba święcić. Dzięki za wszystkie wiadomości, które do mnie trafiały mimo mojej nieobecności. I tak jak wspomniałem, w końcu wrócę, jak tylko ogarnę sobie warunki do regularnego pojawiania się na streamach, czy w postaci odcinków na kanale. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!